Witam serdecznie. W tym filmie chcielibyśmy przedstawić Tobie, co możesz osiągnąć po ukończeniu 9-częściowego kursu online Kody Mądrości Gregga Bradena. Kończąc ten kurs, przezwyciężysz ból emocjonalny spowodowany gniewem lub smutkiem. Znajdziesz pewność w obliczu niepewnych wyborów. Poczujesz ochronę i wsparcie w obliczu wyzwań. Wyjdziesz poza emocje takie jak gniew i odnajdziesz przebaczenie. Połączysz się z sercem, aby podążać za swoim prawdziwym celem. Stworzysz życie, które odzwierciedla Twój wewnętrzny potencjał. Tak więc nadszedł czas, aby połączyć słowa mądrości z sercem, zmienić swój stan emocjonalny i swoją rzeczywistość raz na zawsze. Zapraszamy Cię do zakupienia pełnego kursu online, który jest dostępny w specjalnej cenie tylko do niedzieli do północy. Dziękuję za uwagę.